Ale fajnie! A co to? Spadam! Tak? Nie ma, spadłem z samolotu.
Co ty kurde tutaj robisz? Ale co, przeżyłeś?
Tak, przeżyłem.
Ale jak to?
Chcę? Nie wiem, jak ja chcę do mamy.
To łap ten kapelusz. Tędy. Dojdziesz na ulicę.
Tymczasem po drugiej stronie miasta.
Jakieś dziecko wypadło z samolotu. Jak to możliwe? Halo? Halo? Dobra, już przyjeżdżam. O nie, co ja zrobiłem?
Dwie godziny później.
Ho, mamy ciało. Wracaj tu! O nie, przepraszam!
Aaa, Co się dzieje? Ja spadam!
Chwila, gdzie on jest? Ale go gnoju. Ej, stary, bo zgubiłem go. Gdzie? Widzieliście na kamerze, jak spadał gdzieś? Muszę to zobaczyć.
Następny odcinek już dzisiaj wieczorem.